Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o dziesięciu książkach, które podobały mi się najbardziej spośród wszystkich przeczytanych przeze mnie w dwa tysiące czternastym roku. Niektóre z tych książek wryły mi się w mózg, niektóre mnie rozwaliły emocjonalnie, zmroziły krew w żyłach, podniosły ciśnienie, a przy niektórych po prostu świetnie się bawiłam. Kolejność, w jakiej będę o nich mówić, jest zupełnie przypadkowa. Zaczynamy. Droga Cormaca McCarthy'ego, książka, która mnie rozwaliła emocjonalnie. Nie mogłam się od niej oderwać, jednocześnie chciałam ją rzucić w diabły i po prostu nigdy, nigdy więcej nie wracać do tego mrocznego, okropnego świata wykreowanego przez McCarthy'ego. Opowieść o wędrówce ojca i syna przez postapokaliptyczną Amerykę. Książka, w której dominuje taka atmosfera kompletnej, kompletnej beznadziei. Przerażająca wizja przyszłości, powieść o rzeczach najważniejszych, miłości, życiu, śmierci. Kilka razy chciałam obejrzeć adaptację filmową tej powieści, ale w końcu porzuciłam ten pomysł, bo bałam się, że powrót do tego strasznego świata będzie mnie kosztował zbyt dużo. Botanika duszy Elizabeth Gilbert, cudowna książka, którą poznałam w formie audiobooka, czytała ją Joanna Jerzewska. Nie spodziewałam się, że Elizabeth Gilbert, autorka Jedz, módl się, módl się i kochaj, może napisać tak piękną książkę historyczną, tak świetnie oddającą dziewiętnastowieczne realia. Botanika duszy to poruszająca opowieść o silnej i mądrej kobiecie, która szczęście odnalazła w wypełnianiu codziennych obowiązków. Naprawdę przepiękna historia o spełnionym życiu poświęconym nauce. Policja Jo Nesbo, kolejna książka, którą poznałam w formie audiobooka. Moje pierwsze spotkanie z Harrym Hole, ale mam nadzieję, że ta, to krótkie rendezvous zmieni się w naprawdę bardzo długą znajomość. Najlepszy kryminał, jaki wpadł w moje ręce w dwa tysiące czternastym roku. Mroczny, klimatyczny, a głos Mariusza Bonaszewskiego, który czytał tę książkę, taki niski, zachrypnięty, doskonale pasował do atmosfery tej powieści. Słuchałam z zapartym tchem i chcę więcej. Rekin z parku Yoyogi Joanny Bator, Spokój. Tak właśnie wspominam lekturę tej książki. Przyniosła mi ona spokój i odpoczynek, odpoczynek, a także nieporównywalną z niczym innym przyjemność obcowania z wspaniałym stylem Joanny Bator. Rekin z parku Yoyogi to zbiór felietonów, w których autorka zabiera nas do Japonii i wraz z nią wędrujemy po tokijskich ulicach i mm, co chwilę przystajemy zadziwieni niesamowitościami, niesamowitościami tej fascynującej kultury. Sporo dowiedziałam się o Japonii, ale myślę, że jeszcze więcej o samej Joannie Bator. Gwiazd naszych wina Johna Greena to jedna z niewielu książek z gatunku Y A, którą czytałam z prawdziwą przyjemnością. Green pisze mądrze o cierpieniu, umieraniu, chorobie, pierwszej miłości. Z czułością i subtelnością opisuje narodziny, narodziny uczucia między głównymi bohaterami. Green mnie wzruszył, a ja jestem taką zimną rybą, nie, niełatwo mnie wzruszyć, a jemu się udało i dlatego znalazł się na tej liście.
Nocne zwierzęta Patrycji Pustkowiak. Totalna jazda bez trzymanki przez nocną Warszawę aż do kresu nocy. Przewodniczką tej szaleńczej wędrówki jest Tamara Mortus, trzydziestolatka, uzależniona od alkoholu, uzależniona od pornografii, dzięki której wchodzimy do, nie tylko do najmodniejszych lokali warszawskich, ale także do najpodlejszych melin. Każdy weekend Tamary wygląda podobnie: zapić, dać pać, naciągnąć kilku frajerów na drinka. Wszystko po to, żeby zapomnieć, żeby się znieczulić na chwilę, uciec od poczucia pustki. Ostra satyra na korpoludków i modne style życia. Błyskotliwa, zabawna, miejscami odrażająca. O zgrozo odkryłam w sobie cząstkę Tamary. Szczęśliwa ziemia Łukasza Orbitowskiego. Bardzo gorzka powieść o pokoleniu trzydziestolatków, bolesnym rozczarowaniu życiem, o kruchości związków międzyludzkich. Genialnie łącząca poetykę powieści realistycznej z elementami horroru, fantastyki, powieści grozy. Jest strasznie, jest ponuro, jest prawdziwie, do bólu. W historii kilku chłopaków z Ryku Smyku rozpoznałam los swoich znajomych, dostrzegłam także siebie. Bolesne, ale warto przeczytać. Intryga małżeńska Jeffrey'a Eugenidesa. Wielki hołd złożony dziewiętnastowiecznej literaturze, którą uwielbiam. Polubiłam tę książkę już od pierwszej strony, na której znajduje się opis biblioteczki głównej bohaterki. Książka o literaturze, o ludziach od niej uzależnionych, naprawdę morze czytelniczych inspiracji. Imię wiatru Patryka Rothfussa, czysta przyjemność czytania, czysta rozrywka, intrygujący, tajemniczy główny bohater, magia, przygoda, romans. Jestem nowicjuszem w świecie fantastyki, a ta książka sprawiła, że chcę zagłębić się w ten gatunek. Betonowy pałac Gai Grzegorzewskiej. Gaja Grzegorzewska oczywiście musiała się znaleźć na, na tej liście. Na początku było totalne zaskoczenie, gdzie jest Julia Dobrowolska, co się u diabła dzieje, ale później palpitacja serca, podniesione ciśnienie i ciarki chodzące po kręgosłupie, po kręgosłupie za każdym razem, kiedy do akcji wkraczał najczarniejszy z czarnych charakterów tej powieści, czyli opiekun, król jednego z krakowskich osiedli, na którym rozgrywa się akcja Betonowego Pałacu. Na pierwszym planie tym razem nie Julia Dobrowolska, a profesor, czyli taki nietypowy dresiarz rzucający cytatami z klasyki literatury, który chcąc nie chcąc musi się zabawić w detektywa. Jest troszkę komiksowo, trochę groteskowo, a w tle, jak zwykle u Grzegorzewskiej, bardzo, bardzo mroczny Kraków. I tak wygląda moja lista ulubionych książek dwa tysiące czternastego roku. Jeżeli którąś z tych książek czytaliście, to dajcie mi znać, co o nich sądzicie. Może również znalazła się na takiej waszej liście ulubionych lektur ubiegłego roku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa!